I przepraszam, ale tamten film się nie nagrał, a więc gramy jeszcze raz, on się po prostu wyłączył. A więc nagrywamy sobie jeszcze raz. Jak widzieliście, mówiłem, że...
No. No dobra, ale masz żarty. Ja mówię, nie żartuję. No cały czas w ogóle teraz u nas gadamy. No bo na przykład teraz się zwróciła biblioteka.
Jak widzieliście...
No dobra, przestań, weź.
Dobra, leży.
Wiesz, coś mi pozwolisz, no to powiedział mnie kocha, pamiętaj.
Widzowie, jak gracie w Fortnite'a, to zostawcie lajka może, jak dacie radę. I proszę was, żebyście się wreszcie zalogowali, bo mam co dopiero 6 subskrypcji.
O czym?
Praktycznie mi co 2 dni daje nowa subskrypcja, kanał to dopiero trwa 2 dni prawie, 3, tak, 3 dni trwa kanał.
O Jezu,
A więc proszę, żebyście zostawili tego suba.
wiem, o co chodzi.
Dobra.
Nie, ja nawet nie pytałam wtedy.
Dobra, to gramy. Za te głosy przepraszam.
Ja odniosłam jeszcze do leży.
Po prostu mam tu w domu.
Gdzieś w mojej torebce. A mówię,
Słuchajcie, robię to na własną odpowiedzialność.
na lusterku. Mówię, a
Tu sobie idę, ale nie, nie idę tu jednak.
Magda mówi, no zajebiste.
Ale idę do, czekajcie.
Magda mówi, kiedy Ja mówię, nie byłam Marcin.
Dobra, wytrzyma się. Wytrzyma się.
Podnieść mówi, no ten Marcin to ci wszystko daje.
Wytrzyma się. O, typ, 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 typ. Ja chcę na niego iść. Ja chcę na niego iść. Ja lubię takie bombiki.
No i tyle, ale nie pytałam.
Oczywiście jak mnie zabije, to zagramy sobie jeszcze pół naparzanki. Będzie dobrze. Oczywiście, przepraszam, że nie słyszycie ekranu, ale jak oglądaliście nowy odcinek, gdzie próbowałem wbić Shelly na 500 pucharków, to się nie udało, ale
5 osób ja będę ze swoim użytkownikiem, a ty ze swoim, na jedno hasło. Będzie użytkownik Maciej, użytkownik Magdalena, takie
co robiliśmy? Już sam i był słaby głos, a za to was przepraszam.
I wtedy wiesz, jak jakąś jakiś serial, jakiś odcinek, nie wiem, bo ja tego nie oglądałam, wtedy ci zostaje jakby historia, nie?
A więc jak oglądaliście ten film, to właśnie przepraszam, bo słabo było słychać.
Wiesz, co oglądałaś.
I było trochę właśnie źle. A więc co, strefa będzie coś tak tutaj, bo coś tak sądzę. O ty! Idziemy na niego, co? Idziemy, widzowie, na niego? Dobra, idziemy.
Ty wiesz, że to
Ten się kamer nie boi.
No widzisz, bo ja lubię to. Ale coś takiego romantycznego, żebym się wzruszyła.
Dobra, widzowie.
Ale ja lubię po prostu wzruszenia, nie?
Dobra, widzowie, przepraszam, że nie gadałem, ale się muszę skupić. Dobra, zostawcie za to lajka, nie? Bo to było trudne. 4 kile mam, to mało. Mój rekord oczywiście nie powiem wam. Napiszę po prostu w komentarzach napiszę wam. Bo jakby nie chcę powiedzieć, bo jakby nie chcę się chwalić. Jak nie chcę po prostu się chwalić, bo to jest po prostu moim zdaniem niefajne się chwalę, nie?
Pierwszy posiłek dzisiaj o 16?
Dobra.
To co, jedliśmy razem?
Easy z nim.
Drugie czy w te pierwsze?
Słaby był. Widzowie, jak to wygram, to będzie super. Dobra.
O 16?
Jestem w strefie oczywiście. 9 osób bić. Proszę, żebyś... Serio, to jest trudne, bo to będzie mój drugi wygrana na solo. Mówiłem, że jestem słaby. Najlepiej gram na oddziałach. Oczywiście nie umiem grać na parach, a więc jak będę nagrywał film z par, to po prostu napiszę w komentarzu i będę po prostu słaby wtedy. No dobra. O, miny, ale ich nie lubię. Jak lubicie te miny, to nie wiem, bo ich się nie da używać.